Subiekt nexo, Subiekt nexo Pro. Nowości w wersji trzydziestej piątej. Nowe płatności w dokumentach. W wersji trzydziestej piątej dokonano wielu zmian w zakresie płatności w dokumentach. Sekcja płatności została podzielona na trzy obszary: przedpłaty, płatności realizowane teraz wraz z wystawieniem dokumentu oraz płatności odroczone, takie jak na przykład przelew siedem dni. Oprócz jasnego wydzielenia obszaru przedpłat dokonano zmian w zakresie wybierania przedpłat na dokument. Teraz program od razu po wybraniu klienta na dokument wstawia przedpłaty, które można wykorzystać. Dodatkowo po najechaniu na przedpłatę wyświetlany jest dymek, w którym prezentowana jest treść pola tytułem z tej przedpłaty. W przypadku wielu przedpłat dostępna jest lista pięciu pierwszych oraz hiperlink Więcej, umożliwiający wybranie konkretnej przedpłaty w osobnym oknie. Kwotę do zapłaty można szybko przełączać pomiędzy płatnościami, klikając w ikonę koła. W przypadku rozdzielenia kwoty do zapłaty pomiędzy wiele płatności możliwe jest szybkie sprawdzenie wartości, która może pojawić się w danej płatności. Wystarczy najechać kursorem myszy na ikonę koła. Program wyliczy wartość procentową i kwotową. Dopóki nie nastąpi kliknięcie w ikonę koła, program nie dokona żadnych zmian w płatnościach. Faktura sprzedaży, którą obecnie analizujemy w zakresie płatności, ma domyślnie włączone wszystkie płatności, które można wykorzystać w dokumencie. Odpowiednie ustawienia zapewniające takie działanie programu znajdują się w konfiguracji w parametrach płatności. Jest to nowa konfiguracja dostępna od wersji trzydziestej piątej Subiekta. Oferuje ona parametryzację nowych opcji, jak i pozwala na zarządzanie już istniejącymi, a dostępnymi w konfiguracji poszczególnych typów dokumentów. Jak widać, dla faktury sprzedaży włączony jest skutek finansowy. Oznacza to, że z takiej faktury będzie powstawać dokument kasowy lub bankowy, w zależności od płatności. Obsługiwane są także płatności domyślne, dzięki czemu kwota do zapłaty zawsze jest przepisywana do płatności domyślnej ustawianej w kartotece klienta, albo jeśli nie jest ona ustawiona, do płatności domyślnej dla stanowiska kasowego, jeśli została ona określona w konfiguracji.
Dla innych dokumentów w programie ze względu na ich charakter ustawienia mogą być inne. I tak dla dokumentów wydań zewnętrznych dostępny jest skutek finansowy, ale nie są obsługiwane płatności domyślne. Takie ustawienia wynikają z tego, że podczas wystawiania dokumentu W Z nie zawsze konieczne jest przyjmowanie płatności. Kwota do zapłaty nie jest wstawiana do żadnej płatności i już teraz można zapisać dokument. Ale dzięki temu, że w parametrach jest zaznaczony skutek finansowy, zawsze można przyjąć płatność poprzez ręczne wybranie formy płatności. Jeszcze inaczej może być dla dokumentów proforma oraz zamówienie od klienta. W ich przypadku płatności domyślne są obsługiwane tylko w zakresie płatności odroczonych. Oznacza to, że na dokument wstawi się domyślna płatność ustawiona w kliencie, pod warunkiem, że będzie to płatność odroczona. Płatności gotówką i kartą płatniczą nie będą domyślnie ustawiane. Dodatkowo można dla tych dokumentów wyłączyć skutek finansowy i w ogóle nie obsługiwać płatności domyślnych. Wtedy na dokumencie pojawi się napis sugerowane płatności, a sam dokument nigdy nie wygeneruje żadnego dokumentu kasowego ani bankowego. W omawianej konfiguracji dostępna jest kolejna nowość związana z wersją trzydziestą piątą, mianowicie możliwość wyświetlania informacji o stanie rozrachunków. Opcja ta działa podczas wstawiania kontrahenta do dokumentu.
Program wyświetla w dymku wartość rozrachunków, a dodatkowo informacje te są dostępne cały czas w dolnej części dokumentu. W samym dokumencie dodano dwie nowe opcje związane z danymi klienta. Pierwsza z nich to wiarygodność płatnicza, która po uruchomieniu prezentuje dane klienta wraz z kolorowaniem przekroczonych limitów. Druga z opcji to ustaw płatności domyślne, bardzo pomocna, gdy dokonano zmian w formach płatności, ale jednak zdecydowano się na przywrócenie płatności domyślnych klienta. Działanie tej opcji opiera się o kolejną nowość, mianowicie możliwość ustawienia płatności domyślnych w kartotece klienta. Oprócz tego w danych klienta można ustawić domyślny termin kredytu kupieckiego dla sprzedaży i zakupu, przez co nie jest konieczne tworzenie osobnych form płatności typu przelew, gdy dla klienta ma obowiązywać niestandardowy termin płatności. Od nowej wersji możliwe jest także wymuszenie oznaczania nowo wystawianych operacji finansowych jako wrażliwe. Analogiczne ustawienia znajdują się w szablonach klientów. InsERT Nexo. Najlepsze programy dla firm.